Jesteś.
Kładź go do banku.
No dobra, to ja będę tu.
Pokaż piszczek. Pokaż piszczek.
Cześć świecie. Witamy Cię. Witamy Ponownie witamy w tym świecie cybernetycznym.
Ponownie.
Tym razem z nowym członkiem rodziny.
Mando. Z pieskiem.
Mando. Oj, ugryzł.
Psem.
A pokaż się mamo.
I on też. No jeszcze mama.
Jeszcze mama, nasza menadżerka i księgowa od pieniędzy.
Wszyscy cię kochali.
Jakbyście wiedzieli, kim jest księgowa, się śmiejecie.
I będziemy też psem nagrywać
No dałam ci buziaka, bo cię też lubię.
Także zapraszamy znowu na nasz kanał.
No będziemy z psem trochę.
Subujcie, lajkujcie, komentujcie, nie banujcie.
Najbliższy odcinek jest za jakiś, nie wiem, za jeden dzień może. Czy dzisiaj.
Pewnie, że tak. Już dzisiaj w nocy będziemy streamować, jak wszyscy pójdą spać. Rodzice pójdą spać, a wy dzieci się budźcie, włączajcie konsolę i oglądajcie. Po cichu na słuchawkach. Tak, Mando? Mando gryzie wszystkich.
No bo nie daliście lajka. I suba.
Mando? Tutaj, Mando.
Do internetu.
Widzicie świat. No widzicie świat.
O.
Mando. I będzie Mando będzie.
Dobra, zapraszamy na nasz kanał.